K jak Kongres Kultury. Kulturę poznajemy i doświadczamy na wiele sposobów, na przykład wychodząc do kina, teatru czy przebywając w Miejskim Domu Kultury w Radomsku. Placówce, która była dumnym gospodarzem odbywającego się we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku Kongresu Kultury. Na scenie Radomszczańskiego Domu Kultury pojawili się między innymi wojewoda Jolanta Chełmińska, dyrektor Narodowego Centrum Kultury Krzysztof Dudek, prezydent miasta Radomsko Anna Milczanowska, profesor Joanna Kurczewska, profesor Jan Salm, Artur Celiński, dyrektor Miejskiego Domu Kultury Elżbieta Kwiatkowska oraz w roli prowadzącego Sławomir Przybyłowicz. Kongres Kultury, którego celem jest dyskusja na temat rozwoju kultury w mieście i regionie, to spotkanie przedstawicieli instytucji i stowarzyszeń kulturalnych, animatorów, nauczycieli, dziennikarzy i wszystkich osób, dla których kultura to życiowa pasja. Trzy intensywne dni wymiany poglądów, warsztatów, gier strategicznych, paneli dyskusyjnych, w których zostały poruszone najistotniejsze zagadnienia związane z pracą ludzi kultury. Kongres w Radomsku zdominowały tematy dotyczące kondycji kultury w Polsce, budowania tożsamości lokalnej czy współuczestnictwa w kulturze. Dyskutowano także o lokalności, partycypacji w kulturze różnych grup społecznych, o edukacji, promocji i kształtowaniu przestrzeni. Było inspirująco i intensywnie. Dyskusja o kondycji kultury w naszym kraju i w naszych społecznościach przywiodła uczestników do ważnych, a być może przełomowych wniosków. Drugi dzień kongresu zakończył się spotkaniem podsumowującym, podczas którego podpisano list otwarty uczestników Kongresu Kultury w Radomsku do Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Po zakończeniu imprezy podkreślano świetną organizację, atmosferę oraz zawsze profesjonalną pomoc pracowników Miejskiego Domu Kultury. Kongres Kultury odbył się w Radomsku dzięki wsparciu Narodowego Centrum Kultury i Łódzkiego Domu Kultury. Miejski Dom Kultury. Z pasją do kultury. Kultura z pasją.